Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego października na live. Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku na C S G O Skinsie, na którym będziemy sobie sprawdzać nowe skrzyneczki eventowe, które tutaj ostatnio niedawno weszły na C S G O Skinsa. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, czyli po prostu kod WOWKA, dziesięć procent więcej przy wpłacie, dwa dziesięć na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Między innymi tutaj, jak widzicie, mm, macie e, koskę, e, koskę plus koskę, więc jest tego naprawdę sporo, no maksymalna liczba skinów, jaką tylko mogłem, to wam wrzuciłem. No i co, startujemy sobie na start od najtańszej skrzyneczki, zerkniemy sobie tylko szybko, co tutaj można potrafiać. Jest Huntsman plus tutaj, no ta góra jeszcze dosyć fajnie wygląda. Zobaczymy, jak to w praktyce po prostu będzie tutaj latać. Czy jakieś tutaj, czy to będzie e, jakaś fajna propozycja w cenie cztery, o dobra, coś tam poleciało. cztery dwadzieścia, no, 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 dla Ultra Case'a jest chyba, słuchajcie, godny rywal. Nie, no jest godny rywal, jest godny rywal za, dla Ultra Case'a jak najbardziej. Nie, bardzo, bardzo fajna skrzyneczka. Tutaj konkurencja troszeczkę dla skrzyneczki płytowej, dla Gold Case'a i pewnie czegoś jeszcze, no też jest dosyć fajnie. Więc zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze wypada. Ja w tych późniejszych skrzynkach pewnie... O, dobra, tutaj niestety nie jest jakoś bez szału. Tutaj też bez szału. Tutaj też bez szału. Tutaj też. Ej, no, znaczy, tam niewiele brakowało, żeby było dosyć spoko. E, ale tak nic nie wykraczamy ponad to, co otwieramy. Więc, kurczę, taka skrzynia można powiedzieć, że dosyć zbalansowana, ale jednak też nie... Ej, no nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, wam powiem. O, no w końcu. W końcu coś poleciało, ale to też nie jest to. To też nie jest to, może trzeba więcej tych skrzyń otworzyć. Na razie dużo bardziej podoba mi się ta skrzyneczka tańsza. Dużo fajniej po prostu wypadła. Więc teraz ta za dwadzieścia jeden. No tutaj dla Duck Case'a konkurencyjna cena. Więc otwieramy sobie trzy, trzy skrzyneczki, maksymalną liczbę po prostu. E, nie wiem, czy Bizon nas jakoś tak ciekawiej troszeczkę nie zaskoczy. No nie do końca, ale też te otwarcie nie wyszło źle. Nie wyszło naprawdę źle. Dobra, tutaj też nie wyszło to źle. Tutaj wyszło... Ej, ta jest okej. Ta jest jak najbardziej okej. Przynajmniej przez te pierwsze otwarcia. E, można powiedzieć, że to jest naprawdę... O, teraz gorzej, teraz gorzej, teraz gorzej. No i teraz lepiej. Nie, no to jest przyzwoita skrzynka. To jest przyzwoita skrzynka. Jak najbardziej, jak najbardziej.
No i zaczynają się te najlepsze, te najciekawsze. The Teen Star Case. No i tutaj, no już to nawet dobrze wygląda w drugim rzędzie. Nawet w trzecim jest troszeczkę spoko. Ale czekajcie, Orionik w ogóle, nawet Factory New jest tutaj Orion. Nawet Factory New mamy Oriona. Tutaj jeszcze są grube budżety, nie ma co mówić, tu są już grube budżety. E, i, i, I co wam jeszcze powiem dalej, że tutaj już nie będziemy używać trybu przyspieszonego i w tych skrzyneczkach jak najbardziej ciekawsze skiny zostają już ze mną. Mm, więc jest, słuchajcie, pierwszy bardzo, bardzo fajny tek. Podoba mi się. Tutaj w sumie też był ten scar dosyć spoko. Skrzynia jest za osiemdziesiąt cztery złote. Je, tyle kosztuje taka jedna skrzyneczka. Pierwsze otwarcie jak najbardziej spoko. Tutaj tak, widać, że ładny. Ciekawy, czy StatTrakowy również. Również StatTrakowy, więc jak najbardziej w porządku. Teen Star Case na razie robi robotę. Na razie robi robotę, ale nie przechwalajmy. Nie przechwalajmy, nie pootwierajmy troszeczkę. No tutaj już jest najsłabsze otwarcie z tych wszystkich, co mieliśmy. Mm, tym razem, znaczy tutaj pewnie ten tek znowu to samo, czy nie? E, tak jest, tek znowu to samo, więc teka sobie również zostawiamy. E, następne otwarcie tutaj. No i tutaj chyba już się szykuje chyba najgorsze, no nie? To się szykuje chyba najgorsze. Nawet StatTraki tego nie podratowały. Więc z tych, co mieliśmy, te było po prostu najsłabsze. Pierwszy raz trafiamy P dziewięćdziesiąt. Nie jest to raczej żadne wybitne, chyba, no właśnie. C Z-eczka super, Factory New. Okej, okej, coś tam leci. Skrzynia ma potencjał na pewno, ma potencjał ta skrzyneczka. Teraz tak się zastanawiam, że po prostu nie przesadzić z tą skrzyneczką, bo mamy jeszcze tą skrzynię do otwarcia. Ona jest dużo, dużo droższa i, i też chciałbym ją jak najbardziej sprawdzić, tylko przy tej skrzyni musimy być bardziej czujni, bo ona może naprawdę szybko nam skończyć ten opening, więc jeśli nie będą leciały te dobre skiny, musimy odpuścić. Musimy po prostu odpuścić. Pierwszy skin bez szału. Bez szału jak na tę skrzynię, dobra. Skin numer dwa, no tutaj mamy Glocka. On, chociaż kurczę, czy on będzie jakiś, no właśnie, nie będzie jakiś
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
strzałem w takiej skrzyni, żeby to była słabsza skrzynka, jak najbardziej. Nie widzę tutaj nigdzie tego P dwieście pięćdziesiąt, czyli też, dobra, ostatni raz, ostatnia próba. Ostatnia próba, proszę, skrzynio. Chaching, do, będzie print stream, będzie print stream, będzie print stream, będzie print stream, będzie print stream. Jest M P dziewięć. Odpuszczam póki mogę, słuchajcie, odpuszczam póki mogę. Z tamtej skrzyni nie jestem w ogóle zadowolony. Teen Star Case dostaje swoją szansę na bitwie, żeby tutaj ratować to, co popsuła tamta skrzyneczka. Nie wierzmy w to, że to się uda jeszcze zrobić. Czekajcie, mamy sześć tysięcy mm, punktów. No, niestety nie siadł jakiś wysoki skin. Tutaj też niestety nie siadł jakiś wysoki skin. dwadzieścia, czyli z tych skinów, które mam, może być ciężko tak naprawdę. Czekajcie, od mm, najtańszych.
I tutaj poszukamy sobie, o, są przyblokowane takie trochę tańsze skiny z tych, co mi zostały. E, czekajcie, to będzie osiem, oj, będzie sprzedawania, będzie sprze- o, tutaj są, dobra, jeszcze tutaj są troszeczkę lepsze, okej, okej. Jak to teraz się prezentuje? siedemnaście, nie, więc już jest naprawdę dosyć blisko, już jest naprawdę dosyć blisko tego, co potrzebujemy. No widzicie, grosz do grosza i się pozbiera troszeczkę. Dobra, ostatnia. Ostatni tutaj skinek, nie ostatni, przedostatni. Teraz jest ostatni, więc dobra, mamy to. Pięć skrzyneczek i to chyba, widzowie, najchętniej, najchętniej zrobiłbym jeden na jeden, ale czy jeden na jeden może być wystarczająco mocne? Raczej nie. Musimy tutaj pójść w trójki. Musimy tutaj pójść w trójki i trzymajmy naprawdę za to kciuki, bo to jest być albo nie być w tym odcinku. Być albo nie być właśnie będzie się realizowało i to bardzo szybko będzie się realizowało, no bo mamy tutaj właśnie te pięć skrzyneczek, więc słuchajcie, ja sobie będę dodawać tutaj, o dobra, jest przeciwnik numer jeden, czekam ostatnią chwilę na środkowego przeciwnika, jeśli nie wbije, no to ja, słuchajcie, naciskam sobie magiczny guziczek i dodajemy sobie jakiegoś najsłabszego możliwego bota. Mm, dobra, dodajemy sobie Michaela, dodajemy sobie Michaela i to właśnie wystartowało. Najważniejsza bitwa dzisiaj, jaka mogła tylko być, więc słuchajcie, mamy dosyć średnie skiny. Co będzie dalej? Tutaj raczej, no właśnie, ja nie wyjdę na prowadzenie, ale jakoś bardzo dużo nam nie brakuje. No mamy C Z K, ale przeciwnik też ma C Z K. Plus ten widz trojek. Czekajcie, Digielek. Tak, tak, Digielek super stoi, dobra, dobra, ale on zdobywa Big Irona, więc teraz ostatnim skinem, jeśli zdobędziemy coś bardzo dobrego, no to mamy szansę na ogromne zwycięstwo w dzisiejszym odcinku. No ale nie tym razem, moi drodzy, nie tym razem, moi drodzy, nie udało się tego zwyciężyć. A to faktycznie była bitwa o być albo nie być. Możemy dać tylko płaczącą minkę. No i tą battlą niestety, widzowie, ale zakończymy odcinek. No niestety dzisiaj szczęścia zbytnio nie miałem. Nie żałuję tutaj trafów z tej skrzyneczki, ta była naprawdę okej, ta była fajna i ta była fajna, tutaj też dosyć tak średnio, więc skrzyneczki przetestowaliśmy, ale w kolejnym odcinku mamy sporo do naprawy, więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.